Coraz bardziej doceniam możliwość zmiany perspektywy, zatrzymania się, spojrzenia na wszystko z dystansu, ze statycznej pozycji. Szaleńczy pęd życia i presja codziennie przemijającej codzienności z jednej strony motywująca i paraliżująca z drugiej. Paraliżująco przytłaczająca. Wartość popełnienia przeze mnie tych wpisów była jest dla mnie na tyle duża, że sprawiła, że pomimo chwilowo zaistniałej zmiany w codzienności, która sprawiła, że przez kilka dni nie otworzyłem tego dziennika, wróciłem tu, żeby skrupulatnie i konsekwentnie uzupełnić każdą ze stron, nie pozwalając tym samym na to, by kilkudniowa przerwa przerodziła się w ogromną większość stron niezapisanych przez długi okres czasu. Owszem, założenie jest takie, żeby pisać codziennie, codziennie, regularnie, każdego dnia wykładać swoje myśli na kartach tego zeszytu. Konsekwentnie. Konsekwentnie. Kiedyś mój własny brak konsekwencji w działaniu stanowił jeden z największych zarzutów, jakie miałem względem samego siebie. Zapisałem się wówczas na bezpłatną konsultację z pewnym trenerem rozwoju osobistego. Stwierdził wtedy, że wykrył w moim postrzeganiu błąd, uznając, że przecież jesteś konsekwentny w byciu niekonsekwentnym.